Lecimy z kolejnym odcinkiem z iRocketem w farmingu.
Siemka.
No, ja tutaj kończę stoję i zaraz polecimy.
Ja, ja maluję sobie.
Malujesz? A co na farmie coś malujesz, czy koło farmy?
Yy, przerabiam wjazd na farmę troszkę. Tak, tyć, tyć, tyć.
Mm. O, drzewa znikli.
No mówię, przerabiam, maluję.
Okej. Prostujesz go bardziej, czy, czy coś?
Tak.
Nie wiem, czy ja tędy w ogóle wyjadę, bo teraz tutaj się korek zrobił. Dobra, to teraz tak. Tutaj jeszcze usypiemy tą resztkę rzepaku.
To będzie to? Nie. Będzie to.
Dla wszystkich fanów farminga informacja tutaj ode mnie, że obecnie seria z testowania map jest zawieszona do czasu ukończenia tej serii odcinkowej z, no, wiecie, z na multi, nie?
Będzie to.
Bo doszedł scrap, to, to nie mam czasu, żeby trzy serie prowadzić. Dobra, jadę z tym do domu. Rzepak nadal tani.
Hmm, dobra.
Ile kosztuje? Słonecznik dwa tysiące czterysta. Rzepak tysiąc siedemset. No cóż, bywało lepiej. Ale się tak pusto zrobiło bez tych drzew w tej drodze.
Czekaj, bo yy,
Co tam? No, co, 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 co masz to?
tak troszkę trawa w drodze, ale to może naprawię.
Hmm, popsułeś trawę. No nie wyhamowałem. Dobra, przejedziemy zaraz to, usypiemy to wszystko. Paliwa trzeba jeszcze dolać. Chociaż pół zbiornika to jeszcze starczy do końca serii pewnie. Paliwo w tej grze bardzo wolno schodzi, naprawdę. Tak, wiem, że są jakieś mody na pewno na to, żeby to naprawić, ale będziemy tego robić. Dobra, rzepaku resztę sypiemy i finalnie rzepaku mamy sześćset tysięcy dwadzieścia, sześćset tysięcy trzydzieści litry.
Mm-hmm.
Dobra. Jeszcze słoneczniki. A słoneczników mamy sto czterdzieści, teraz zobaczymy ile. sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy prawie litrów, dobra. Jeszcze jedno pole jest do obsiania. I wapno, właśnie, właśnie, właśnie. Bierzemy tutaj od razu tego, tego kejsika i z wapnem lecimy.
No, u mnie pewnie też gościu z wapnem, z wapnem troszkę się...
A ty masz tam te brzegi tylko do wapnowania chyba.
Znaczy nie z siebie, Jezu, siewnik pewnie. I się zatrzymał.
Hmm. Jadę tutaj pierw z tym wapnem, muszę przejechać Big Budem na drugą stronę. Trochę ciężko jest przez ten przejazd to zrobić, bo on jest szeroki. W sumie to można Big Buda zaraz podmienić na tego John Deere'a i zobaczymy zaraz, jak to będzie działać.
Wapno tutaj dajemy od brzegu. I do roboty. Dobra, złóż się z tym wszystkim. Tutaj korek się zrobił, ale dobra, jedziemy, póki nie ma żadnego pociągu. Dawaj, składaj się, składaj się. Składaj się, bo zaraz pociąg nadjedzie. To ta animacja jest taka długa. Zgiń, przepadnij, trafiku. Szczęście mogłem go rozjechać Big Budem.
<laughs>
O nie, pociąg, pociąg! Będziemy fruwanko mieli na samym początku odcinka i to takie potężne fruwanko. No tak, z tego to... Ba- bardziej się nie dało już z tego spartolić, kiedy możesz zobaczyć sobie.
Yy, nie mogę.
No to jak będziesz miał czas, to przylecisz, zobaczysz, co się dzieje obok mojej farmy.
Mogę.
Na skrzyżu, na, na, na przejeździe kolejowym.
Nice.
Bardziej się nie dało tego obwinąć już chyba. Normalnie wokół słupa. No dobra, jedziemy z tym do domu. Odprowadzamy tutaj. Biguta to w sumie mogę odczepić. Siewnik zrestartować nie bardzo. Można by pierw go ewentualnie wysypać. Jakbym... A, rączkę mam właśnie, zapomniałem o rączce. Ale nie, rączka nie podniesie tego, bo to jest za ciężkie. Chociaż teraz jest puste, to może dałoby się to podnieść. A mi się wydaje, że tutaj autor też dał... Mm, Pierwsza wersja teraz tego podnoszenia działała tak, że dało się podnosić, które normalnie się nie dało podnosić, ale maszyn nie. Domyślam się, że tam było po prostu wpisane zamiast, nie wiem, dziesięć kilo, tysiąc kilo, tak?
Może.
A teraz da, maszynę da się podnosić, czyli pewnie jest jakieś, nie wiem, dwadzieścia ton też można podnieść. Ale Big Bud no już się nie mieści w tych ramach. A w sumie case'em zaparkuję na stacji benzynowej. Jak to tutaj stoi? Się przyda na jutro. Tutaj trwa napełnianie, a na razie to nie trwa, bo miałem zbiornik zabrać swój nowy, który dopiero teraz widzicie w trzecim odcinku. Znaczy trzecim, wiadomo o co chodzi. Nagrywałem po cztery odcinki naraz, więc tej rury nie da się złożyć.
Klik, klik, klik.
Aha, ją da się na bok wystawić. O, i to jest przynajmniej jakoś logicznie zrobione. Bokiem się wystawia. Nawet jakby to miało łamane, to by się i tak dało podjechać. Ale jak tutaj wygląda... W ogóle czemu nie można pokrywy? A, można pokrywy rozłożyć. Uuu, ale fajnie to działa. Że ten... Wow, tego się nie spodziewałem. Rura jest obrotowa i możesz jednocześnie napełniać big bagi rurą do środka i potem ona zamienia się kierunkami, odwraca się na takim ramieniu i działa odwrotnie, czyli wysypujesz z zbiornika głównego.
Mhm. Okej.
Fajne, fajne takie nowoczesne rozwiązanie. Ale mam nadzieję, że bez rozkładania rury też można.
Wtedy się od razu. A, bo to N-ką się robi, a O się rozkłada. Dobra, O służy do rozkładania rury do wysypywania, a N służy do zmiany rury, żeby nasypać ziarno albo nawóz. Ale zobaczymy, czy można nasypać tutaj zamkniętą w ogóle pokrywą. Nie można. Ale można zrobić to tak. Nasypuję. Chociaż nie ma żadnej animacji sypania się w sumie z samej rury. Złóżmy to i trochę odjedziemy.
Pomocnik A przerwał pracę, zbiornik jest pusty.
To do zapełniania trochę jest gorsze, ale i tak jest ok.
Pyk. Pyk.
Pyk, pyk. Dobra. Jest ziarno, jest i nawóz i jedziemy z tym teraz dosypać. Musimy wznowić tę pracę, czekajcie, jeszcze tego Big Buda miałem tutaj ogarnąć. Hmm, dobra, czy mam rączkę do podniesienia siewnika, bo to jest bardzo ważna sprawa. Czy nie mam tej rączki, będę musiał go restartować. Nie, no nie mam. O, mam, czekaj. O, mogę go odwinąć z latarni, zarąbiście. No to mi nic nie dało, bo tutaj oczywiście samochody podjeżdżają tak blisko, że się po prostu nie da inaczej.
Dobra, jeszcze troszeczkę tutaj.
Jakby to tutaj teraz wyciągnąć najlepiej. Ten ruch uliczny to sobie nie powiem już gdzie możecie wsadzić. Dobra, odłączę tego Big Booda, w sensie go oddam. Garaż, pożyczone sprzęty, ostatni sprzęt, czyli Big Boot. O, super, akurat pociąg jechał, no dlaczego mi to robicie? No dobra, czyli to będzie trzeba jakoś za, za koło wyciągnąć. Da radę? Nie bardzo. Trąbienie myślę, że po-, przyspieszy trochę sprawę. Na płocie, jak stanę takim za sztachety, to coś będzie lepiej. Utknąłem sam w tym. Muszę wyłączyć ruch uliczny na chwilę, bo mnie zaraz szlak trafi. Gdzie tutaj jest ruch uliczny?
Czy aż tak mówisz?
No dobra, o. No bo nie mam jak inaczej tego wyciągnąć. Kolejny pociąg jedzie. O! Może to trochę rozjaśni sprawę. No nie bardzo. O, może nawet pomoże. Pomogło coś? Pomogło coś. Trochę pomogło. Może i nie, bo tutaj się jeszcze zaczepiło o jedno.
Już jest w miarę dobrze, ale tego się nie da złapać. Ale to się da złapać. Chyba jednak będziemy zmuszeni do zresetowania tego wszystkiego.
O.
Chyba że ten płot bym usunął. O, w sumie mogę usunąć płot, bo sam go postawiłem. Abym ich nie skracał.
Dobrze. Eee. Temu gałganowi się skończyło wszystko.
Dobra.
Tego troszkę naładujemy.
Tutaj go wyciągniemy. By nie stał na torach. Niedobry. Ale i tak stoi na torach. Czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach? Może za to koło złapiemy. O, pociąg znowu jedzie. To może znowu się sytuacja zaraz rozwiąże. Uwaga. Fajny miałem siewnik. <laughs> Cześć, siewniku.
<laughs>
Właściwie tak mówię, tak patrzę. No, było miło.
Wjechał mi w szkodę siewnikiem.
Wjechałem ci w pole, tak, ale...
<laughs> Jak, jak pobiegł do niego, kurde.
Czekaj, weź to teraz obróć z powrotem na plecy.
Rozłóż go.
No, tylko że on jest odpięty, to... Właśnie, pojadę pod Big Buddha, pod Big Buddha, pod ten. Dobra, na razie niech ten siewnik tam leży. Gdzie jest ma...
A to był sam siewnik, bez siewnika.
Tak, bo Big Buddha już oddałem. O nie, no znowu te pociągi jadą.
Aha.
Noż kurde. Dobra, mogę już ruch uliczny włączyć. No. Napełnijmy ten siewnik w końcu. Ruszmy dalej z tą sadzarką. No dobra, zobaczymy.
No ja w którą w tamtą stronę jechałem? Dobrze, dobrze, dobrze. O, już mi się chwasty zaczęły <laughs> pojawiać.
No się jakoś dziwacznie pojawiają. Zobaczmy, czy dobrze, że pochwaliłem ten, ten ładowacz, czy nie. Będzie za krótką miał rurę. Jak to w ogóle napełniać?
Czekaj, gdzie ja miałem pług?
Chyba rozpoczynać napełnianie z drugiego obiektu? Jak to się napełnia? Wyładuj, to nie. R.
Czekaj, gdzieś miałem pług.
Jak się nasypuje to?
Gdzieś jest.
Niby jest nad zbiornikiem.
Mapa.
O, musiałem ziarna wybrać, dobra.
O, tam, dobra.
Też działa u mnie. Jeszcze widzę poprzeczniaki trzeba będzie porobić. dwa tysiące ziaren weszło, weszło. Zajadę z tym w końcu.
Tu być po... jest płużek elegancko.
Ura, elegancko. I tutaj możemy walnąć pracownika. Czemu, czemu to się nie chce włączyć? To już się od razu sieje? Nie. A dlaczego to się nie chce włączyć? Podnieś siewnik, złóż siewnik. Hmm. Nie mogę go włączyć? Na pracowniku działa jakoś, a tam nie chce.
B się obracało, dobra.
No nic, zobaczymy. A tamto mi w ogóle nie zakultywatorowało, świetnie. No nie, spuścimy taki poprzeczniak mały. Tam to się najwyżej poprawi za chwilę. Tu trzeba będzie uważać, bo jest kultywator z przodu i on nie jest połączony z siewnikiem, więc może być taka draka, że przy próbie nawrotu on znowu nam zniszczy i posieje to samo. Jedź pan z tym. A to możemy wyładować w sumie gdzieś. Jedźmy z tym do domu. Podłączymy tego John Deere'a, to wyładujemy w domu i będzie najlepiej. To się odda, w sensie sprzeda. Już nie będę tego nawet zawoził. No to by było dobre, gdyby można było tym jakoś normalnie cofać, albo żeby ta rura może... Ja może tą rurę da się skręcać. Bo ja jestem takim inwalidą i tego nie zrobiłem. Nie, raczej nie. Nie, tą rurą nie da się skręcać chyba. Wyładuj, zmień prędkość. Tutaj ewidentnie to służy do tego, żeby chyba pod to podjechać albo tym cofnąć. No nie wiem, no ale cofnąć tym to się nie da. To ciężko. Jak tam przeróbki na farmie?
E, powoli do przodu.
Bardzo do przodu, nie poddajemy się.
No to jeszcze przedłużam to jedno pole odrobinkę.
Ale stronę drogi czy stronę tego torów?
W stronę drogi. To jedno na piętnastce takie co jest.
Tutaj widzę właśnie pługiem oraż, orzesz, orzesz, kurdeż. Dlaczego tutaj stoją ci i nic nie robią? Dziwne. Dobra, wyładujemy to. Tego nie można wyładować? Wyładuj tutaj czy coś.
Czekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Czego to jest jako dwa urządzenia? Hmm. Aha, dobra. To nic, będziemy musieli to jakoś wyładować. Może jak podjedziemy tutaj Big Budem, o, to wtedy będzie to się wyładować mogło. Jedziemy po sprzęt. Jedziemy właśnie tym John Deere'em. A dlaczego tutaj stoją te samochody, to ja nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Dobra, trzeba zabrać iRocketowi z pola swój siewnik, który tam wylądował telemarkiem.
Sam wylądował.
Ładnie, sam. Pociąg w ogóle nie miał do tego tutaj nic wspólnego. Ale to chyba dyszel jest za wysoko i nie ma opcji, żeby... Dziwne, bo pokazuje się co chwilę animacja yy, kultywacji. No nie, nie, nie da rady tego podłączyć. Właśnie spadłem. Dobra, musimy to jakoś za koło pociągnąć, żeby to obrócić chyba. Jak na razie to nie chce się to w żaden sposób pociągnąć. Przydałaby się winda w sklepie, żeby to obrócić.
<laughs>
O, obróciłem. Dobra, udało się. I tu jest dopiero dyszel. A dlaczego on się nie chce podłączyć? Zaskocz mnie gro. O, na szczęście się da. I podjedziemy pod te urządzonko i to spróbujemy wyładować. No jestem ciekaw, czy tutaj osiągniemy prędkość maksymalną. Powinniśmy osiągnąć. Ile to wymaga? sześćset koni czy siedemset? Bo ja już nie wiem, ten siewnik. Gdzie to jest?
A ty co za jakiś śmieszny ten masz wynalazek z przodu?
Zaraz, co? To zielone?
No.
No to jest John Deere.
Że on na podwójnych gąsienicach.
Na podwójnych gąsienicach? Nie, na szerokich.
Z przodu i z tyłu.
No tak. No to jest po prostu z D L C Burgled.
Aha, okej.
<laughs> Aha. Czekajcie, to musimy rozłożyć. Weź pan tym nasyp teraz. Jedno gorsze do nasypania od drugiego. Co z tego wyjdzie? Kierowca bombowca, Boże, jak to skręcasz, jest tragicznie. Nie, no chyba tutaj to ja tym nie napełnię. Nie ma takiej opcji. Dobra, składamy biznes. Jedziemy z tym na pole. Sadzić soję. Dlaczego te samochody tutaj stoją, to ja nie wiem.
No nic, zobaczymy zaraz, jak się będzie spróbować. Teraz tak, ile miał ten siewnik wymaganej mocy? sześćset koni niby. To, to ma sześćset siedemdziesiąt.
No, troszeczkę tam. Minięte, ale to nic.
Tam sobie precision by poprawił. Chociaż nie wiem, co tak właściwie tam masz minięte, zaraz zobaczę.
E, pole jedno jest ociupinkę dłuższe niż drugie, ale to już chyba nie ma sensu ruszać.
Aha. Możesz zawsze pędzlem wyrównać.
No ale to trzeba by było małym pędzlem.
Do małych kroczków. To może pojedziemy tam. Z tamtej strony.
Jeszcze a propos pędzla właśnie. Pędzel, pędzel, pędzel. Pędzel, pędzel, pędzel.
Pod tą górkę może zgubić prędkość pracy. Zobaczymy. osiemnaście na godzinę powinien pracować. Jak jest naprawiony.
C, większy pędzel.
Tak, pracuj pan.
To jakby było tak tam.
Teraz zobaczymy, jaką prędkość uda nam się rozwinąć. czternaście na godzinę. Coś mi tutaj nie pasuje. Dlaczego on w ogóle przerwał pracę? Halo, gdzie ty zawracasz, mordo? Czekaj, czekaj. Trzeba go jeszcze raz chyba tutaj na-, nadjechać. No coś mi się wydaje, że ten John Deere to nie był dobry wybór. Chyba jednak trzeba będzie go wymienić na Big Buddha. To jednak te trzysta koni zapasu więcej robi robotę. Dla bezpieczeństwa i higieny pracy. Zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Nie no, osiemnaście jedzie na godzinę, dobra. No, zobaczymy, co pod górkę potrafi. Niech se pracuje, niech się bawi z tym. Dobra, ja tutaj sobie miniaturkę walnę. Krokiet, spokojnie z tą klawiaturą, kurwa, no! Co to się wydarzyło z tym Big Budem, przepraszam bardzo. Dlaczego on się tak złamał w pół?
Klik, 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 klik.
Dobra. I musimy sami tutaj dokończyć robotę. Zawróci, pojedziesz do przodu. Bardzo się z tego cieszę. Rób pan to. Ten też tutaj robi. Zaraz mu się skończy, to dosypiemy. Też tym to tak trochę marnie będzie dosypać, ale jak się zatrzyma, no to, to dobre i to. Można by to uzupełnić troszeczkę. Dobra, wapno się skończyło. Idziemy z tym wapnem jeszcze uzupełnić. To jedno pole ma chyba tylko wapno do zrobienia. Siódemka bez wapna jest. Siódemka jest bez wapna. To dobrze. To dobrze.
Brrr, wapno. Tu poproszę podjechać.
Klik, klik.
Się. Teraz tak, tutaj jest w porządku, tutaj jest w porządku, tutaj nie jest tak bardzo w porządku, ale jest ok. Aha, widzę, że tutaj do końca to ty chyba, kolego, nie chcesz dojechać. A zrobimy teraz tak, rozłożymy sobie tutaj to. Czekam aż rozłoży. Pod nawóz czy pod ziarno się to rozłożyło?
Mm-hmm.
Pod nawóz chyba. No i spróbujemy teraz to załadować.
Jedź. Dobrze, dobra, teraz to. Tym trzeba odjechać kawałek.
Teraz będzie łatwiej tym nasypać. Jeżeli tu jest ziarno otwarte, to nie jest ziarno. Nawóz też chyba nie.
Ja gdzieś, gdzieś muszę wapnować. O, troszeczkę, ale to tam.
Chowaj rurę, wyładuj tutaj. Nie, otwórz pokrywę N. Działa. Czekaj, czy tutaj na pewno jest wszystko rozłożone? O! Coś się sypało, ale się przestało. Jak to powinno działać? Ja muszę, w którym muszę sprzęcie siedzieć, żeby to się sypało?
Tego to ci nie potrafię powiedzieć.
Nawóz. Do dupy z taką robotą, nie wiadomo o co chodzi tutaj z tymi maszynami. Ani nawóz się nie sypie, otwórz pokrywę nie działa. W drugą stronę to się jakoś nasypie, ale w tą... Chyba na, najbardziej, najpewniej kupić taki przeładowczy po prostu. Wyładuj tutaj to nie. Hmm. To się pokazuje otwórz pokrywę, a jej nie można otworzyć.
Hmm.
A o się zmieniało rurę. Też nie działa. Przez chwilę się sypało i ciul wie co dalej z tym wszystkim. Tutaj tak samo.
Może jest zbugowane jak krowy.
To znaczy?
Że po prostu ileś tam, a potem <laughs> niby jest jeszcze miejsce, a...
Tutaj też się przez chwileczkę sypało. Potem dalej nie wiadomo. Dobra, walić to. Ten też jest chyba do, do, do dupy ten zbiornik. Nie wiem, napiszę najwyżej jakiś widz może w komentarzu, to coś ciekawego znajdziemy.
Wkładam te manele. Jadę z tym do domu. Nie wiem, jak to działa. Najpewniej by było używać przeładowczego chyba. Jest tutaj jakiś taki sensowny. Oj, wszystkie mają takie krótkie rurwy. Holmera sobie kupię do ziarna i będę mógł taką rurwą jeździć i uzupełniać. Albo tym. To co to jest? To jest zbiornik. Zbiornik. Litrów. Hmm. No nic.
Tudut.
No i co? Dojechał do końca i zakończył robotę? Panie Big Budzie. Czy panie, panie John Deere właściwie. Ten tutaj zaraz zawróci. Dojechał do końca. Ten będzie teraz jechał z rozłożoną rurą cały czas. Oj, te nowe sprzęty się kurde psują. Dlaczego nie działa opuszczanie? Kurwa, no przecież wszystko działało i już nie działa. Dlaczego pod fałką? O, teraz działa, dobra. Trzeba zawrócić. Nie ma to jak Big Boot. Kurde, tam to wszystko było sprawdzone, wszystko działało. Tu się człowiek gubi. Tyle tej technologii napchali. Dobra, jedź pan tutaj tędy. Włącz pan pracownika i udawaj pan, że, to, że coś pan robisz. Jadę z tym do domu. Nie mam już cierpliwości do tej gry chyba. Już sta- starzeję się. Tu mi chwasty urosły w sumie. A te paseczki są takie dziwne, nie wiem. To przez te usuwanie fragmentu chyba tym kultywatorem, dlatego tak się dzieje.
Może.
Tutaj na razie zaparkuję, bo nie wiem co dalej z tymi, tymi maszynkami. Wapno trzeba będzie jeszcze roztegować. Najpierw musisz rozłożyć narzędzie. No już, już jedziemy z tym. I dokończymy wapno. Chociaż tutaj to jeszcze pół pola zostało właściwie tego wapna. Aż koń zarżał z potwierdzeniem. Tak, teraz myślę, że będzie dobrze. No i dobra, co będziemy kończyć może, nie? Odcinek.
E, no, jak chcesz, jak już zrobiłeś rzeczy, to, to można.
Hmm. Czy nie, nie zrobiłem jeszcze, mam dużo do roboty. Ale dzięki wszystkim za wszystko i gra za irocket.
Cześć.
Cześć.